Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coolphone. Witam was na fruszkowym CraftCade'zie. Doszedłem do wniosku, że kurczę, pasowałoby coś z tym podwórkiem tutaj zrobić, bo to jest taki rozpierdziel, że to normalnie masakracja jest, nie? Tu, tu, tu jest, tu jest wszystko i nic jednocześnie. Taki chaos i tak, kurczę, no tak się to zaczyna powoli yy, tam budować ananas. <laughs> Eee, zaczyna się tutaj tak powoli to wszystko jakoś, kurczę, mm, organizować, a tutaj ten środek dalej jest taki, taki, no rozpierniczony, nie? Eee, więc myślę, że tutaj trochę trochę tych rzeczy stąd wezmę, powywalam, bo tak, jako tako enchant mam ee, już w podziemiach zamku zrobiony. Jako tako zresztą notabene też jest enchant również w endzie, z którego tam się bardziej korzysta, bo tam się, tam się więcej expi. No i tak, taki chaos tu jest. Taki straszny chaos, który, który przesłania piękno tego fruszkowego zamku, więc wiecie co, ja, ja tutaj chyba muszę taki, taki mały porządek zrobić. Bo to tak... No nie może tak być, żeby to było takie, nie? <laughs> Także ja tu się biorę za sprzątanie. Zaraz tutaj biorę miotełkę, szufelkę i sprzątam wszystko tutaj, co tu jest zbędne. I, i, i oczyszczam tutaj ten teren. Nawet chyba to ogrodzenie coś czuję, że zlikwiduję, albo troszkę go przeniosę, bo ten domek zostanie, ten, ten domek śpiący zostanie, to no to musi. Bo to jest pierwszy domek, to to on nawet pamiątkowo musi zostać, nie? Ale cała ta reszta, kurczę, po co to ma psuć tutaj mi widok na zamek? Także ja się tutaj biorę za, za takie małe porządki. No i od razu to lepiej wygląda, nie? Kurczę, w końcu ten zamek ładnie widać, a nie taki rozpiździel normalnie. Ja nie wiem, jak tak można było w ogóle tak na podwórku taki bałagan mieć. Nie, tak. <laughs> Trochę modyfikacji terenu też małej zrobiłem, delikutaśnie. Gdyż ponieważ, albowiem dlatego, że wpadł mi do głowy taki, taki, taki pomysł, żeby może tutaj mm, fontannę sobie jakąś pierdyknąć? Czy coś? Zastanawiam się, czy jeszcze tego nie obniżyć, ale nie chcę za bardzo obniżać z tego względu, że kurczę, boję się, że mogę wejść tam do tych moich um, podziemi, które tam są różnymi farmami automatycznymi i tak dalej. Dlatego może jakoś się nie będę mocno zaniżał, ale tutaj myślę, żebym sobie gdzieś jakieś takie takie jeziorko pierdyknął, nie? Takie, takie jeziorko z taką fontanną, nie? Także coś tutaj sobie mniej więcej wykopię teraz.
Może się tu uda jakiś fajny kształt taki uzyskać. No oczywiście wszystko jest improwizacja, no bo to tak jak żeby inaczej u mnie było. Ja nie planuję, bo po co? <laughs> Znaczy wiadomo, że improwizacja wychodzi najlepiej, no nie? Czy to nie będzie za duże? Jaki to mi tutaj tego kształt wyszedł? Taki, taki, żeby wyszedł taki w miarę, wiecie, taki, taki, taki w miarę naturalny kształt, a e, tu bym jeszcze teczko podebrał tak. O, takie coś. <clears throat> Więc to taki w miarę ładny kształt, taki, taki na jeziorko. Myślę, że myślę, że mogłoby to być ok chyba, nie? Ehm, teraz tak, teraz to by się przydała woda. W sumie najpierw bym chyba dno wyłożył. Dno czym? Kwarcem? Mam za mało tego kwarcu. Bardziej byłem teraz trochę kwarcu yy, pokopać, ale yy, ale myślę, że, że nie będę aż taki rozrzutny. Yy, ale dno sobie zrobię na przykład, w sumie tego diorytu trochę mam, yy, więc trochę tym diorytem się może tutaj jakoś yy, zateguję. Yy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najwyżej, najwyżej będę musiał dalej kombinować. Może mi tyle wystarczy tego diorytu chyba, nie? Czy nie? <clears throat> Czyli to musiał w sumie jeszcze kurde raz kopnąć w dół. Hmm. Chyba, żeby to jakiś dioryt z andezytem tam gdzieś pomieszać, czy coś. No, nie będę, nie chcę ogólnie tego robić takiego, wiecie, głęb... No to co za ghost block? Tylko z bloku wredny. Gdzieś ty się zblokował? Tu. No, nie chcę tego robić też jakoś strasznie głębokiego, bo to takie... Tu ma być takie ładne, płytkie jeziorko. I, i ten. Przynajmniej tak, taki, taki jest plan, nie? <clears throat> A co mi z tego wyjdzie, to się jeszcze okaże. Sorry za, za moje chrząkanie, ale ostatnio mnie jakieś choróbska łapią i nie mogę z nimi dojść końca. Znaczy nie, nie jest jakieś coś poważnego, nie? Tam tylko taka mała gruźlica, ale ale, ale no wkurza po prostu i, i mam chrypę cały czas przez to, co podejrzewam nawet pewnie słychać w moim głosie. No ale no, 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 no nie lubi mnie po prostu ta jesień i tyle, no, no ale taki mamy okres, yy, niestety nic z tym nie poradzimy. O, już? Kurde, to może być mało. Te dwa staki, ale spoko, z diorytem akurat nie ma problemu, jest tego trochę już w zapasie. Um, więc spokojnie sobie tutaj ten temat ogarnę.
Tutaj jeszcze jakiś, jakimś cudem trzeba będzie wodę wylać. <laughs> No serio, trzy sztuki mi brakło, cztery. No nie, jakie zło. Dobra, to ja sobie w takim razie to jeziorko yy, szykuję. Mm, powylewam sobie tam wodę. I będę próbował jakąś fontannę ogarnąć. Kurde, na shaderach to w ogóle to fajnie wygląda jak jakiś basen, nie? Ej, genialnie wygląda <laughs> to jeziorko tutaj. Dobra, teraz bym tutaj chciał wkomponować jakąś fontannę. Tego pana musiałem troszeczkę przesunąć, tego naszego upiora na chwilę. Przynajmniej do czasu, aż nie postawię fontanny. W sumie jeszcze można by to było... Może gdzieś tu coś takiego zrobię. Tylko tak, jakiś środek bym tego wyznaczył. Środek. Środek myślę, że gdzieś, gdzieś yy, tutaj by był. Chyba coś takiego mniej więcej. Dobra, mm, czyli powiedzmy, że tutaj gdzieś wsadzę jakiegoś glowstone'ika. Niech sobie to świeci troszeczkę, nie? Yy, żeby się mi tutaj przypadkiem coś gdzieś nie rozbiło, a przy okazji to może, może ciekawie wyglądać. Hmm, powiedzmy, że tutaj sobie wstawię takie światełko. Dobra, na razie to wystarczy. Hmm, teraz tutaj <clears throat> fontannę. Cześć se Coolphone wymyślił. Tej fontannę. Ty nie umiesz fontanny robić. Dobra. Kwarc. Filar. Tak, tego potrzebuję na pewno. Tego potrzebuję na pewno i... Powiedzmy, że to będzie coś tego typu. Taka, taka wiecie, fontanna, nie? Totalna improwizacja, naprawdę. To, to żeby nie było, ja tutaj naprawdę improwizuję. Tutaj trochę to tak za, zaślepię, bo to żeby tak, wiecie, nie, nie, nie było brzydko. Jeszcze bym potrzebował sobie jakieś schodki kwarcowe. Szkoda, że się nie da zrobić um, z chwilaru schodków, nie? Bo się nie da, prawda? Ej, nie, czekaj, da się. Aha, ale to zwykłe wychodzą. To nie, to, to zwykłe to by nie, nie interere. Hmm, kurczę, nie popatrzyłem sobie, czy ja przypadkiem nie mam schodków lub yy, półbloków kwarcowych. No nie wiem, a szkoda by było marnować kwarcu. Pół bloków mogę czasami mieć, bo to jednak szło mi tego trochę. Tak, pół bloków mam, ale schodków... A chwila, taki, taki, taki mały eksperyment zrobię, nie? Bo z tego się robi yy, te takie rzeźbione, nie?
Z tego się robi, no te rzeźbione. Czy z tych rzeźbionych da się zrobić zwykłe schodki? Takie, wiecie, takie, takie wykorzystanie. Da się! Ej, to, to, to super, to trochę mogę tych, yy, tych bloków, tych półbloków trochę mogę odzyskać w takim wypadku, yy, przerabiając je na schodki. To jest dobrze. Bardzo dobrze, czyli tak się mi jak strasznie jakoś te półbloki nie zmarnują, których tu naprodukowałem. Dobra, to wystarczy. Yy, pięknie. Dobrze, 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 że da się da takie coś odzyskać w ten sposób, bo, bo tak, no to, to już bym był no w plecy tyle półbloków, a tak to zawsze je mogę na schodki naokoło troszkę przerobić. To bardzo dobrze. Bardzo mnie to, kurczę, cieszy. Yy, I teraz tak, teraz te schodki bym tutaj jakoś tak, yy, tak, jakoś tak. Kurczę, to nie będzie to, co bym chciał. Jak zrobię aż tak, to będzie przesadnie. Chyba troszkę, nie? Nie, to, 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 dobra, to tutaj, to tutaj. Tak, tak. Może nie? Dobra, teraz to bym tam chętnie wylazł. <laughs> Dobra, wylezę sobie tak. Dobra. <clears throat> Eee, I teraz yy, te półbloki bym tutaj jeszcze wykorzystał. I teraz taki jakby drugi, yy, drugi poziom yy, tej fontanny. I tutaj... No nie no, serio, jednego schodka mi zabraknie, potrzebuję cztery. Dobra, już się nie będę pierniczył z tamtym, tylko sobie zrobię to tak. Mm. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Że mi to wyjdzie. Ja zawsze mam problem z tymi fontannami, żeby one, wiecie, wyszły tak, tak fajnie, żeby ta woda się tak fajnie rozlewała, yy, czy coś, nie? No i dobra, i takie coś. Yy, teraz tutaj nie wyjdę do góry, bo po co? I teraz bym tutaj potrzebował wodę wylać. Puch. Ej, ona się tu jakoś, widzę, rozlała ta woda. To tak nie najgorzej się ta woda rozlała. Hmm, tutaj jeszcze myślę, jakby to można było tak sprytnie zrobić. <clears throat> Bo to takie trochę to grube wyszło, nie? Chociaż tutaj jeszcze bym chętnie coś pierdyknął takiego, wiecie, żeby to było piętro wyżej. Wyjście na fontannę po prostu mistrzowskie, nie? Yy, jeszcze tutaj sobie muszę przejść. Yy, tutaj to jeszcze zabiorę. Tutaj dam jeszcze raz tak. I teraz tutaj dam wodę. Chociaż nie, tutaj dam, tutaj dam glowstone'a po prostu. Ups, to sobie łapnę. Tutaj dam glowstone'a i na tego glowstone'a dam wodę. I to będzie sobie fajnie ta fontanna świeciła w nocy. O, tak się pięknie rozleje. Hmm, czy ja tu jestem w stanie gdzieś tutaj wkomponować glowstone'a, tak żeby go bardzo nie było widać? Myślę, że tutaj, tutaj jak najbardziej jest dobre miejsce pod glowstone'a. Jeszcze, żeby sobie tutaj świecił. Dobra. Teraz by się przydała noc. <laughs> Chciałbym zobaczyć to w nocy, jak to wygląda. Ej, ale tak to jest całkiem fajna fontanna. Tutaj może tak trochę to grubawo wygląda, ale... Aha, tu się brzydko rozlewa. Kurczę! <clears throat> Kurczę, kurczę, tego nie wziąłem pod uwagę. A ja bym tu zrobił tak. I tak. Tak. I tak. Improwizacja level master, nie? A ja przecież sobie mogę tak wyjść na fontannę. <laughs> Teraz ta woda się tu poprawiła? Poprawiła się. A może być tak. A czemu nie? A taka sobie będzie fontanna. W sumie tu bym jeszcze mógł tak po skosie takiego tego dzyncka robnąć, ale... Ej, ładna fontanna, mnie się podobie. Nie wiem jak wam, no ale mi się podobie, nawet całkiem nieźle. Jeszcze bym tutaj y, taki, taki, wiecie, drobny smaczek można by dorzucić jeszcze. Yy, znaczy się drobny smaczek, no tu można wiele drobnych smaczków dorzucić. Hmm, czy ja to gdzieś mam jakieś latarenki na przykład, jakieś kwiatki. Yy, oczywiście nie mam miejsca, żeby kwiatki powsadzać, ale ja tu gdzieś tutaj zaraz sobie miejsce zrobię. Tego troszkę wyrzucę, tego troszkę wyrzucę, już się miejsce na jakieś kwiatki większe zrobi. No, różyczki na przykład. I powiedzmy, że bez. Tylko mogę ich mieć trochę mało, więc zaraz sobie zrobimy troszkę więcej różyczek. To jest akurat dość szybkie do zrobienia. No tak, świetnie, tylko że nie mam tutaj różyczek. Dlaczego ja tu jeszcze nie mam różyczek? Ej, Coolphone, Coolphone, ciołku jeden. Patrz, tak i zrobisz Różyczki. No. I produkujemy różyczki. Ding, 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 ding. No i są różyczki, dobra. I idziemy zrobić jakiś ładny ogród. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Jeszcze sobie bym sobie wziął um, słupków endu trochę. Najlepsze jest to, że te słupki endu, nie wiedzieć czemu, na tych shaderach nie świecą. A jak u nas daleko fajnie wygląda. Ej, ładna mi ta fontanna wyszła. Kurczę, jestem zadowolony. Mm, dobra. Troszkę gdzieś tutaj różyczek sobie pierdyknę. O, tak o, tak losowo, nie? Typowo, typowo randomowo. O. W sumie to potem będę mógł tymi małymi kwiat, kwiat, kwiatkami gdzieś tam jeszcze yy, poobkładać, nie? Przy tych, przy tych dużych. Ej, i to jak tutaj małe mi to pouzupełniam. Jeszcze jakieś ławeczki się tu pierdyknie. To będzie całkiem ładne! Kurczę! Kurczę! I zrobimy tutaj taki motyw jeszcze, że sobie tych drutów tutaj troszkę powrzucam. Też tak losowo. Mimo że one mi nie świecą na shaderach, to ogólnie one światło dają. Także, także to, to, jest, to jest dobrze. I jeszcze sobie pierdykniemy latarenki na tym, a latarenki już mi świecą na shaderach, więc już tutaj będę efekt jakiś tam fajny miał. I to może być wszystko całkiem, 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 całkiem. Akurat się ciemno robi, więc jest dobrze. Dobra, wszędzie pooświetlane. Ej, to fajne wychodzi. I idzie nocka. Nadchodzi noc. Ej, ładna fontanna. Ja naprawdę jestem zadowolony z tej fontanny. Ej, to bardzo fajnie wygląda. Ja wiem, jaram się normalnie, cieszę się jak murzyn z bateryjki. Ale czyż to nie wygląda pięknie? No popatrzcie sami. Jakaś ta fontanna wyszła piękna. Ani nie sądziłem, że mi taka ładna fontanna wyjdzie. Hihi. Dobra, słuchajcie. <clears throat> Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. To, tak, tak, tak na skromnie, nie? Tak, to nie ma co takich długich odcinków robić, dwugodzinnych chyba, nie? Nie, nie chcielibyście takich dwugodzinnych odcinków oglądać, nie? Bo po co? Ej, fajnie to wyszło. <laughs> Ej, mi coraz lepiej wychodzi wszelaka improwizacja, serio. Jak nie drzewo takie improwizowane, które pierwszy raz robiłem, to, to tutaj teraz y, to fontanna, przecież to wygląda super. No, tak się dobra. Mam nadzieję, że wam się również podoba.
Jeśli tak, to tam możecie jakąś łapeczkę zostawić, w komentarzu dać znać też, jak się wam taka fontanna podoba. A ja tymczasem wam serdecznie dziękuję i widzimy się w kolejnych odcinkach i live'ach. Nie wiem, jak z delegacjami teraz będzie, bo na razie chwilowo zjechałem, ale, ale czy jeszcze nie pojadę, to nie wiem. Także no, dzięki i do zobaczenia. Pa, pa!